No do przodu. Mamy trochę kawalerzystów. Aczkolwiek widać, że wszyscy... No kurde, cytrus, co ty? Drzewa nie widzisz? Bo damy radę jakoś, damy radę. Spuszymy szybko tą wieś i będziemy mieli na plusie u tego Kazimierza, u Kazia. O, już strzelają, już strzelają. Ale my ich tutaj zajdziemy. O kurde! Ło, dobra, trzeba siekać. Bić się! Jasny gwint! Co jest? Co was tak dużo? Ja ciebie. Uciekaj. Ja cię nie mogę. Kurczę, dlaczego ja tak mogłem mało wojska? Przecież to nie było wszystko z mojego wojska. No patrzcie, ile ich jest. No ile mas? Ja cię pierdykam. A, idź pan. No nie da rady ich tak szybko pokonać. Trzeba mieć to lepsze wojsko. Kontynuuj. Odejdźmy lepiej stąd, kurczę. Awans do pikinier ochotnik. Ojejku, coś nie czuję. Dobra, chodźmy tutaj do Slawuty. Dobra. Sla Sławuta. Czy to mogę werbować? Siedmiu. Uuu, dobra. To ja lubię. Będziemy werbować, aż nam normalnie... Nie wiem co. O, idziemy do stryja. <laughs> No, do stryja możemy pojechać. <laughs> Ale też nie można werbować. Dlaczego? Obóz tajemników. W Wadowicach byłem. Tutaj jest bardzo dużo wiosek. Tutaj, o, pójdę werbować do swojej bandy. Ludzi. Eee, no nie mogę coś. Hmm. Tutaj pewnie też nie będę mógł. Tak. Dobra, tak czy siak. Mamy jako tako żywność, także jeszcze umierać mi tutaj nie będą z głodu. Królewiec, może tutaj zobaczymy tych niebieskich, czy można wynająć coś, zwerbować. No, znikać mi te wszystko. Rozmawiać ze starostą. Eee, nic nie ma. Może w Królewcu coś będzie ciekawego w karczmie.
A, tutaj też trzeba zejść, czyli ta sama architektura. Dobra, w porządku. Au, najemny kawalerzysta. Ja i moich sześciu, czyli proszę bardzo, te, te pieniążki może się kiedyś zwrócą. Tepesz, gość karczmy. Zmierzymy się? dwadzieścia pięć denarów, proszę bardzo. Chcesz się bić? Dla mnie to jest przynajmniej zarobek. Po pysku leje jak... I to tak wiecie, o, forehand, backhand, fake. Dobra, dziękuję bardzo, ani, jed-, ani mnie troszeczkę nie dziarnął, nic. Pięknie, zdobyłem. Pójdźmy do karczmy jeszcze. Hmm. W porządku. Właściciel karczmy, Tepesz. Cześć! System zaczyna zajmie przodek powiązany Drakulą. Postrach Turków i władca Wołoszczyzny, okej. Doskonale władam szpadą, długo uczyłem się taktyki, a w przypadku choroby nie boję się upuszczać krwi. Pewnie, że chcę. Jest, mamy kolejnego typka. U nas. No, już troszkę mamy tego wojska, nie powiem. Już to jakoś tak mniej więcej wygląda. Sprzedaj tą oliwę, bo niepotrzebna, mąka też, na suszone mięsie i tak dalej, za dużo tego jedzenia. Dobra, teraz taka zbroja, miacz. Czekajcie, my tu musimy napaść jakichś bandytów i te wszystkie bronie, co... Hmm. Ryga, szable, Polska. Znaczy się ogólnie... Czekajcie, bo... Super. Oho. Dobra, pójdziemy w troki. E, trzeba było jakichś bandytów teraz, e, wiecie, ogólnie zacząć atakować. A tu gdzieś było siedlisko bandytów. Obozowisko. O, jest właśnie, obóz najemników. Zaatakujemy i będziemy mieli te wszystkie zbroje. No to przynajmniej tych naszych bohaterów coś odziejemy, bo tu tak to wiecie. Znaleźć kapitana. Czy mogę pomóc? Chciałbym zakupić ekwipunek dla żołnierzy. Chcę... Kogo chcesz rekrutować? Uuu. Strzelców. Uuu, fu, fu, fajnie. Mam jeszcze tyle tych? Po prostu przejdziemy obok. Uuu, pięknie, czyli tu nie, nie, że atakujemy, tylko u najemników można elegancko tutaj kasy mieć, znaczy ten, nająć kilku. Piechota.
Jeźdźcy drodzy pewnie. Dobra, nie bez kitu trzeba będzie teraz kogoś atakować. Polski najemny rekrut. Polski najemnik znaczy się. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Ale możemy jeszcze troszeczkę kupić tego. Bynajmniej. Czekajcie, ekwipunek dla żołnierzy. Co to? Piechota. O ty kurczę. To ja jeszcze mam ich jakoś tego? O, jak oni wyglądają? Nie no, jakoś tak mają. No może faktycznie powinienem ich troszeczkę poulepszać. A najpierw ja idę na ilość. Chcę piechoty troszkę. Dobra, pięciu. Pięknie. Okej, także kasy już nie mamy. <laughs> Należałoby kogoś zaatakować. A że mamy zadanie... Zaczęta pocztylion. Dziwne to jest, że nie mogę... Kurde... Tam mają dużo strzelców w tym, tym, wiecie, tym dworze takim, tym... Tej wiosce, co mamy niby zaatakować i zgrabić. Dostarczenie... Pocztylion, o! Kazimierz hrabia prosi cię, abyś dostarczył wiadomość, której adresatem jest no, zamek w Miodole, to ostatnie znane miejsce. Może wojewoda tam jest dalej. Zamek w Miodziole, pokaż mi na mapie i już tam wyruszamy. Już się nie boimy żadnych tam bitew. Zamek w Miodziole, Rzeczpospolita, pewnież tak. Wybacz, głupie babia, ale powiedz szczerze, co cię podkusiło, aby wziąć udział w wampira? Te pleszach żeby inny jest zupełnie taki, jak babka w twoich bajkach opisywała. Ciebie się dowie, że po twojej stronie jestem. Dobra, nie, nie, wszyscy są równi. No! Pyk, dobra, chodźcie tutaj szybko. Dostarczymy ten list. Będziemy kogoś zaraz atakować, bo normalnie ja chcę z kimś walczyć. Zamek. Dzień dobry. Um, dobra, do komnaty władcy i tutaj musimy przekazać jakąś wiadomość. Ale oczywiście nie ma tego, któremu tą wiadomość bym chciał. Właśnie handlu, chcę wybrać tabor. Co? A, według powinno się znaleźć w miejscowości K z German w ciągu trzystu dni. Jeśli udało się wcześniej, to lepiej. Przepraszam, potem jeszcze do Polski co najmniej. Dobra. No i co teraz?
Odejdź. Aha, czyli co, bierzemy bydło, tak? Pognać bydło. Aha, czekaj. Gdzie ja mam to zanieść? Pocztylne dostarczenie towarów, e, posłuszałem Kazykerem. Jakiś. Daleko to? Tutaj. No dobra. Jak tak, to tak. Bydło, chodź. Chyba nikt mnie nie zaatakuje, ja trochę bydła mam przy sobie. Uuu, talary. A, bo on... Nie, nie, jeszcze nie zapłacił. Dobra, dobra, spoko, spoko. Ja tu zaraz będę miał dla was kasę. Tylko tutaj trzeba z tym bydłem dojść. Gdzie to bydło? On podać lub zginiesz. O właśnie. I to chciałem zrobić. W końcu atakować, w końcu jakieś, jakieś bitwy stoczyć, a nie tylko taką zadanka i zadanka. A żeby moje wojsko miało jak się wykazać w walce. A nie. Gdzie oni są? Ale... Co ja zabiłem kogoś? Jasny gwint. Obróć się, obróć się, obróć się. Ta jest, bić tu się. Tylko chwilę przeładuję, czekajcie na mnie. Dobra, dobra. Tu, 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 te, ten będzie mój, patrzcie. Aj, no nie trafiłem, no. Jak mi przykro. No przecież trafiłem w niego, wydaje mi się. Ale teraz wszyscy za tym będą ganiać, kurde. Dopóki ja nie załatwię spra- sprawy. Gdzie oni tak jeszcze walczą, żebym jeszcze tych... Dobra, zabity, tak jest, przez tepesza, fajnie. Tutaj gdzieś strzelają, ale to... A tu jest. A przeładuj, już do ciebie jadę, synek. Już jadę. Gdzie ty jesteś? A tak, to ja sam mogę próbować trafić, ale tak czy jak muszę do niego podjechać.
Dobra, dobra. Prrr, ho. No patrz jaki kurde bezczelny, no nie da się zabić. O, właśnie. Hurra! Jeszcze ktoś. O ludu mój. Patrzcie, ja tutaj jak normalnie w plajerze w krawacik, wiecie, pyk, pyk, znaczy to jest na koszuli taki wzór, ale... Oni mają szybsze konie ode mnie, no to jest niedopuszczalne. To ja na ośle jakimś chyba jadę, nie na koniu. Lud. No jeszcze ktoś tam został, się ostał. Najwyraźniej, no jak nie kończę bitwy. Tylko gdzie? A strzelają, słychać strzały. No właśnie, już. No pięknie, piecu do ojojoj. O, mamy jakiegoś konia. Co prawda kulawy, ale... Czekajcie, prędkość. Prędkość trzydzieści sześć. Manewr czterdzieści. No kurczę, lepszy od, od mojego, a i tak kulawy. Ale lepszy. E, szabla, cięcie. Nie, nie, troszeczkę, troszeczkę gorsza. Chwila, bo ja gdzieś tu bydło, kurczę, z... Gdzieś tu było. Hmm. Ja jej, ja jej nie znajdę, dopóki nie tego. Kurde, cofaj się po te bydło, no. No chodźcie, chodźcie, co? Boicie, boisz się? Pięciu. No troszeczkę taki jestem, wiecie, cwaniak, bo dużo, już sporo wojska, a przeciwnik ma mało wojska, nie? I to głupio o mnie świadczy. No ale kasę trzeba zbierać. Utrzymanie tej, tej grupy już nie jest najtańszą sprawą pewnie. A dopiero nie będzie, jak zacznę ją szkolić. A jakbym trafił, to bym chyba, nie wiem, normalnie. Dostał skill, skill shota plus sto normalnie. No kurde, nie dadzą. No nie dadzą szefowi coś. No właśnie, pięknie. Pięknie, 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 pięknie. Tap. Yy, dobra. No chodźcie. Jak trafiam do niewoli, jak kurde. Jak powinienem, ja chciałem z nim walczyć. No kurczę, dobra, koniec, koniec już, koniec. Co? Ja chcę z nim wa- Ja pierdykam, co ja nacisnąłem, ja debil. Ja napisałem, pewnie wstrzymacie atak. Będziemy do końca walczyć. No jaki ja głupi jestem, kurczę, co ja zrobiłem, no. Swoje wojsko teraz udupiłem, no muszę walczyć teraz, żeby odzyskać. No ten się o drzewo zahaczył. Kurczę, oni też są na koniach. Oj. No, oczywiście kul mi pewnie nie starczy. No kurde, ale strzelają. Uciekaj, uciekaj, uciekaj! No ja, co ja nacisnąłem, oh my god. No nie. Jaki, o Boże, jaki fail. O, chyba, że teraz walczę, może... Może moi teraz dadzą radę. Ja cię pieprzę. Co, wszyscy za mną oczywiście. No nie wierzę, no tak zepsuć sprawę. Tyle <laughs> wojska miałem, fuck! <laughs> Ubieraj tego konia, kurde. Jasny gwint. Ale ja jeszcze tu wrócę, spokojnie. Mam trochę kasy przynajmniej. Nie, normalnie z deszczu pod rynnę, to było słabe. Co ja nacisnąłem? Dlaczego ja nie... Od dzisiaj będę dokładniej czytał. Od dzisiaj, kurde, będę normalnie dokładnie czytał. Mówię wam. Od dzisiaj będę dokładnie czytał i... Nacisnąłem, żeby wstrzymali atak, żeby, że poddaję się. A tyle wojska miałem. <laughs> Kurde. No, ale bym tratera, tutaj bym wojska natrzepał, to, to nie. Ale ja bym chciał odzyskać te moje wojsko. Dwóch ludzi. Jeszcze mam trochę kasy, no na jednego dosłownie. Ale fail. Boż. Wstyd mi jak nie wiem co teraz. Dobra, jakieś tam jedzenie jeszcze mamy, jeszcze przeżyjemy, no. Dobra, wróćmy tutaj, zobaczmy, może teraz zaatakujmy. I odbijemy tych naszych. Nie, oni są ciągle za nami.
Kurczę, boję się, że oni dołączą się. Czekaj, ty jesteś z nami, królestwo? O, o, jakby on chciał z nimi walczyć, ja bym stanął po jego stronie. Kurka. Nie chcę, żeby oni tak za mną ciągle chodzili, przynajmniej w trójkę. O Jezu. Jeszcze ktoś umarł z powodu choroby. A zaraz polecę... Czekaj, Warszawa jest Rzeczpospolita. No dawaj. Podjedźcie pod Rzeczpospolitą, cwaniaki? O, czekajcie, patrol, patrol, patrol. O, no, no, chodź, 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 chodź. Nikt już nie udało się leczyć. Dobra, fajnie. Tylko tu gdzieś był patrol Rzeczpospolitej. Niech on mi pomoże, to fajnie by było. Oczywiście nic, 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 nic. Kurczę, to są moi, moich pięćdziesięciu typa około. Mm. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem, ludzie, wy mi powiedzcie. Ten coś ustaje. Jakby go jakoś tak w zakrętkę zrobić, tych zgubić, a tego zaatakować. Ja jestem szybszy, więc oni mnie nie dogonią. No, chodźmy do Warszawy. No, próbujcie mi teraz zaatakować. A, chodź do karczmy. Chwilę tutaj pozostanie tego będziemy. No, jeden muszkietor oczywiście. Odejdź. Dobra. Kurde. Zaatakuj wroga. Jest jako tako szansa. Na zabicie przynajmniej tych. Jak tutaj... Czekajcie. Tak. Dobra, kontynuuj. No zaatakuj, kurde. Myślałem, że może tak uciec bez żadnych tych, bo wiecie, jak teraz się obawiałem, że te dwie drużyny się połączą, a się nie połączyły, no to my byśmy mogli zaatakować tam, gdzie właśnie z tych naszych pięćdziesięciu typa. No kurde. Dobra, walczymy, walczymy. Co, szabli nie mamy? Jasny gwint. Jesteśmy w beznadziejnej sytuacji. Ja pierdzie. Szable nam zabrali, ty.
Kurde no. Serio. Trafiam jeszcze do niewoli. Jak ja z nimi wygram? Nie pamiętam się, żebym pakował aż tak. Tu jest... Czekaj. Ale gdzieś uciekł ten z tymi moimi... O Boż. No zera normal. Ale mam nadzieję, że kiedyś go spotkam, nie? I będę mógł elegancko... Weź, sprzedaj tą czapkę. Sprzedaj, kurde. Znaczy to może zostaw sobie. Dobra, spokojnie, je. Jest w miarę. Teraz wynajmiemy z... Ile możemy? Z ośmiu maksymalnie. E, tych wsiurów. Będziemy atakować bandytów, co mają, nie wiem, pięć może jednostek. Dwóch ludzi chce do mnie. Ile was jest? Trzech. O, proszę bardzo. Tych mogę zaatakować. Dawaj, atakuj, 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 atakuj. Pewnie, że go co, będę jeszcze płacił, jak jest ich, jak jest ich mniej. Oni pewnie są jeszcze tym, em, piechotą. No i tak trzeba powolutku. Teraz bandytów muszę atakować. Aż w końcu się odegram. Na tych pomarańczowych. A wszystko przez jedno głupie kliknięcie. Co, oni jeszcze mają muszkiety? No, nie trafiłem. Oj! No kurde! No i serio? Dobra. Jeden został zabity. No, jeden też przeze mnie teraz. Właśnie, dobra, mamy to. Uhuhu. Pięknie. O, znowu możemy sobie wziąć te rzeczy, które najwyżej sprzedamy. But założymy. I czapeczkę. Szable nam zabrali, kurde, i muszę ciągle... O, Rzeczpospolita.